Znaczy myślę, że dobrą pracę wykonaliśmy z całym zespołem, to mnie cieszy najbardziej tak naprawdę, tak? Bo rajd miał być dla nas poznawczy, miał być dobrym testem, miał być takim rajdem, który nas przygotuje do szybkiej jazdy w sezonie i myślę, że to na finale ta praca została wykonana w odpowiedni sposób. Tak naprawdę tempo też było niezłe, pewnie gdybyśmy nie dotknęli szykany, to była jak najbardziej szansa na pierwszy plac, ale to nie było priorytetem dla nas, tak? Priorytetem było to, żeby mieć otwarty umysł na zmiany, na wprowadzanie tych zmian i szukanie gdzieś tam powiedzmy swojego tempa w tym aucie. Jak na pierwszy start myślę, że jest to dobra prognoza na ten rok. Oczywiście chciałoby się pojechać szybciej, wiemy, że się da, wiemy jak, wiemy gdzie i ten potencjał na pewno będziemy rozbudowywać w trakcie roku. Tak jak mówię, dla nas najważniejsza jest cała batalia, cała wojna, nie jedna bitewka, także tutaj z pokorą podeszliśmy do tego startu. Bardzo się cieszę, no te samochody R5 bardzo pozwalają podnosić te granice. Myślę, że na tych granicach poruszamy się już całkiem optymalnie, ale no jeszcze będziemy chcieli pokazać, że nie zapomnieliśmy, a wręcz w drugą stronę. Potrafimy jechać bardzo szybko i skutecznie, bo to też na finale było ważne, tak? Także dziękuję za wsparcie, bo czuliśmy też mocny doping. Myślę, że kibice online mocno również nam dopingowali. Bardzo się cieszę, że tak się ten sezon fajnie, fajnie dla nas rozpoczął.
Właśnie, kibiców online mieliśmy sporo na naszych relacjach live. Powiedz, Wojtek, jak ten samochód, bo to dla ciebie nowa konstrukcja, coś tam poustawiane zostało na Świdnicki, jak to?
No właśnie takie było też założenie, żeby nie bać się zmian, które niekoniecznie zawsze muszą być lepsze, tak? Dużo zmienialiśmy, dużo kombinowaliśmy, jak usprawnić ten samochód, jak go też dobrze wykorzystać, także to dobry, edukacyjnie świetny start dla nas. I tak jak mówię, ja tu będę wspominał słowa Filipa Niweta, który uważam, że jest jednym z szybszych polskich kierowców. No to byliśmy <laughs> najszybsi, bo kara za szykanę jakby nie wpływała na to, że nie wpłynęła w żaden sposób na nasze tempo. To trochę brak mojego czucia tego samochodu w szykanach, bo w momencie, kiedy się składałem do szykany, pomyślałem sobie na ułamek sekundy, jak tym samochodem fajnie można jechać w szykany i w tym momencie właśnie jak tak pomyślałem, to przebrałem prawym tyłem tą szykanę. Po prostu jeszcze nie czułem gabarytu samochodu na tyle, na ile powinienem, ale no to tak jak mówię, no to była lekcja dla nas i przeszliśmy, myślę, ten test całkiem pozytywnie.
Coś poza tą szykaną się wydarzyło?
Absolutnie nie. Cały czas mieliśmy sobie tam delikatny margines bezpieczeństwa sobie zostawialiśmy, cały czas się zbliżaliśmy do tej granicy, z odcinka na odcinek poprawialiśmy mocno czasy. Pewnie zabrakło nam gdzieś tam powiedzmy szpiegów i my, jak widać, to na tych rajdach jest bardzo istotne, żeby dobrze przewidywać, co na tej trasie się będzie działo, bo jednak dużo ograniczników cięć zniknęło i powychodziło dużo syfu, można było ciąć mocniej niż zakładaliśmy na zapoznaniu, ale to tak jak mówię, no każda lekcja jest cenna, ta wyjątkowo dla nas.
A na czasy patrzyłeś na Tomka, że tam jesteś blisko, czy tak jechałeś jakby swoim rajdem?
Znaczy my głównie to jakby wszyscy nasi rywale byli dla nas fajnym punktem odniesienia, bo widzieliśmy każda poprawka, czy nas poprawia, czy nie względem nich. Także to podejście było zdrowe. 2 sekundy do Tomka, 2,2 na koniec dnia. Myślę, że to jest bardzo mała strata, gdzie Tomek wiemy, że jest w gazie i potrafi pojechać również bardzo szybko, także optymistycznie patrzymy na ten rok.